Yo, siemano, słuchajcie, z tej strony elipso 500, a dzisiaj lecimy z drugim materiałem typu <clears throat> Minecraft Noob Pro Hacker Good. Dzisiaj co prawda jestem sam, jak zresztą widzicie. Dzisiaj będziemy sobie oglądać dokładnie to z Coca-Colą. Ostatnio oglądaliśmy sobie te domki, naprawdę spoko. Tylko w tamtym filmie chciałem was przeprosić za to, że tak słabo nas było słychać, bo za głośno puściłem dźwięki, ale teraz oczywiście będzie już dobrze, więc chyba możemy zaczynać. A oczywiście reklama, no bo jak żeby inaczej. Okej, no i lecimy z tym. Czekajcie. O, okej. Dobra, widzimy nubka. Tutaj coś robią. Przepraszam, że tak, nie wiem, tutaj kręcę coś, lampka, coś, ale tak wiecie, na dziko to robię, ale okej, muszę się uspokoić i oglądamy. W ogóle też dzisiaj rano już wstałem, musiałem film montować, co wczoraj nagrałem, szybko wrzucać. Teraz nagrywam, i potem jeszcze jedno, jeszcze jedno, więc no, dużo trochę tego. Okej. No dobra, są na plaży, patrzą w górę, tam nie wiem, coś chyba słońce chcą ocenić. Ale spoko w ogóle mody. Ten pasarol, o, no tak, super, pasarol. Świetnie, tak fajnie wygląda. No i co, oni dają Coca-Colę dziecku? Naprawdę gratulacje. O, chyba się zaczyna budowanko Coca-Coli takiej wielkiej. W sumie nie wpatrywałem się w miniaturkę, jak to wygląda. Co tam najpierw grzyba dała, nagle czerwona wełna jest, o co chodzi? Mam nadzieję, że w ogóle mnie dobrze słychać, żebym nie musiał tego drugi raz nagrywać. No na razie, czy to przypomina Coca-Colę? No tak kształtownie tak. Jestem ciekawy, czy tutaj wyjdzie taki rzeczywiście napis, taki wiecie, w stylu Coca-Coli. Czy to bardziej takie gryzdoły będą białe, ale nie, tam chyba coś jest, chociaż tak wiecie. Ta puszka raczej będzie taka pusta w środku, ale może na przykład, nie wiem, takie piętra będą, to by było nawet spoko. Ej, to miejsce wygląda zupełnie jak to, gdzie teraz na survivalu zaczynamy grać, w sensie, gdzie tam taki obóz rozbiliśmy. Ej, bez kitu, nie? Niemalże to samo miejsce. Pa, tam jeszcze góry? Ej, no serio. Ale okej, oglądajmy tu. Czekajcie, no coś tam jest, Coca-Cola, ale tak szczerze myślałem, że lepiej to zrobią.
Okej, moja opinia, że no taki trochę kloc, nie wiem, no może i puszkę przypomina, ale mi osobiście nie powaliło na ziemię tymczasem. Oglądamy teraz reklamę, więc szybko ją przewiniemy, okej. No i proszę Państwa, pro diaksowy pro, więc co? Widzimy rodzinę prosów. Pewnie u nich jest lato i tak się tutaj odpoczywają na różne sposoby. Widzimy prosa. W ogóle mnie dziwi w prosie tylko to, że on jakby nie ma żadnego skina. To jest Steve. No to kurczę, na przykład o, no ten to już jest większy pro, nie? Przynajmniej sobie skina ogarnął. A tak tutaj, no to... Okej, prosi Creeper Cole. Wiadomo, Coca-Cola w Minecrafcie to jest Creeper Cola, ale epickie, tam były dozowniki takie minecraftowe. Ale okej, oglądamy dalej. No i mają tą Creeper Colkę. Ja akurat nie jestem fanem coli. Znam kilka osób z mojej rodziny, które ją wręcz uwielbia, ale ja akurat nie przepadam. Bardziej preferuję inne napoje, ale tutaj nie będę mówić jakie. Okej. No, tutaj szklane podłoże, a to akurat dość ciekawe jest. W tym czasie mogę Wam przypomnieć o subskrypcji na kanale, ponieważ mega mi to pomaga, nie? Ale okej. I pisaniu komentarzy, bo to też na pewno będzie bardzo miłe. Znaczy miłe, no nieważne jaki komentarz napiszecie, ale mnie ciekawi Wasza opinia na temat kanału. Ale jak na razie powiem Wam, że coś tak średnio mi to kolka przypomina, nie wiem, taki piasek dusz. Coś tu chyba nie gra. Pewnie finalny efekt... Aha, bo to o to chodziło. Pewnie tak to będzie wyglądać, że wiecie, taka moja reakcja finalna, ale na ten moment to ja tutaj tak średnio, powiem wam, tak średnio. Sorry, że się tak długo nie odzywałem, ale tak sobie tutaj na to patrzyłem wszystko. Okej, teraz wiem, o co chodzi. Nie wiem, czy akurat Sandstone to jest dobre jako taki napój ten, tutaj wiadomo, cola. No ale w sumie... No i wiadomo, taka moja reakcja. No to niech, nie wiem, tutaj twórco drogi, który robisz to Noob vs Pro, niech ci będzie, aha, bo to o to chodziło, no. Zadowolony, okej, wreszcie to wypowiedziałem. Dobra, możemy pominąć już tą reklamę. Okej, no i ta kolka, ona jest już w fazie zupełnie takiej wykończeniowej chyba. Tutaj korek.
Spoko. I jakby miał już ocenić, no to to jest lepsze od tego nubkowego, no nie ma co. O, tam jeszcze wioska była. Ale okej. Nie, no dobra, no ładniej jest. No nie, no, a w sumie możecie pisać w komentarzach kolejność według was od najlepszego do najgorszego typka. Na razie pros na prowadzeniu, lub drugi jeszcze haker będzie. I good, jest tu good, jest tu good, okej. Oglądamy hakera, on nie wiem, w jakimś bedrockowo, tutaj to nie są bloki żelaza, coś innego. Kwarcowym domu sobie siedzi, tutaj wiadomo automat do coli, tutaj nie wiem, jak to się nazywa, bilard? Nie wiem, chyba bilard, ale nie, to nie jest chyba bilard. Chyba bil. <laughs> Okej, chyba. Ja się na tym za bardzo nie znam, więc możecie mi napisać w komentarzach, jak wiecie. W ogóle ten haker jakiś wielki łeb ma i żółte łapska, ale okej. A jestem ciekawy, jak ten cały pros i ci wszyscy wyglądają pod spodem, no ale wiadomo, pros, bo on jest charakterystyczny, ale okej. No dobra, zaczyna się budowa. Pytanie, w jaki sposób oni to budują, bo tam Noob taką puszkę zbudował, Pros zbudował taką już butelkę, coli taką klasik, a co zbuduje haker? Wydaje mi się, że to też może być teraz puszka, że pójdzie w stronę Nooba, ale taką, wiecie, zupełnie prosta taka puszka, nie to właśnie taki kloc, bo tam taki klocek wyszedł, tylko że to już to będzie miało naprawdę takie fajne kształty. Ej, co się z tymi owcami dzieje, tą szarą? Ona się tam baguje, czy co jest, bo... No patrzcie na tą szarą owcę, ona jakby w trawie jest. Ale chyba tylko ona, czy tamta biała, patrzcie, ta, a wy tego nie widzicie. Czy ta też, ta trzecia jakby odtąd to. Właśnie też chyba. Ale się bagują te owce dziwnie. Ja nie mogę. Znaczy możliwe, że te owce tam sobie chodziły, no pewnie tak było. Wow, coś dostałem z Teamsów. A oni jakby ten, on sobie teren po prostu tak automato podłożył, że z jakiegoś programu, nie? Sobie teren podłożył. W sensie z jakiegoś tam, takiego, nie że modowego, ale że można sobie ustawić na przykład tyle na tyle kratek, płaski teren, a tam były owce i wiecie, o co chodzi. Ja tak wcięło.
Mamy lepszy przycisk. Obiecujemy. W samą porę.
Okej, zróbmy pomiń ankietę. Czekajcie, to się nagrywa? Nie no, nagrywa się, okej. Przez moment miałem obawy. Tak, zdecydowanie puszka, ale teraz ciężko mi powiedzieć, jaki... A może... Ej, jest szansa, że to będzie ta butelka jeszcze taka mega wysoka, ale to już raczej nie. Raczej skończymy na puszce.
Ile w ogóle to jeszcze potrwa? No jeszcze 2 minutki, więc easy. Bam, bam, bam. Serce? Lol, ej, tutaj serce wyszło. Ale faza. Tak, dobra, tutaj ta puszka już nie jest takim klocem. Tu już ona wygląda naprawdę spoko. I jakby spoko. No, brawo Filip. Ale to naprawdę wejście od tyłu spoko, tak fajnie wygląda, takie malutkie. Wow, i ten kapselek. Nie, no dobra, okej, ta puszka wygrywa na razie. Na prowadzeniu haker, drugi pros, trzeci noob. No i teraz oto ten pan, good! No i jego willa oczywiście. Na szczęście, nie wiem, nie jest to jakoś nie wiadomo jak modów wiele. Jezu, i ten dzieciak, jaka patologia, nie? To już mówiłem na poprzednim materiale, okej. To dziecko też skoczy, skoczyło. A, ale oni chyba niestety tak jak poprzednio, zamiast, nie wiem, coś zbudować, to oni chyba tylko kupią jakieś mieszkanie. Kurczę, no bo ten good to nie jest żaden good, tylko jakiś taki fake good, nie? Bo on wszystko jakby kupuje, zamiast sam zbudować, bo taki talent w końcu ma. Okej. O czym oni tam gadają? Żeby tu jeszcze, nie wiem, cokolwiek było. Ale w ogóle fajne drzwi, tak chciałbym takie, żeby były w Minecrafcie. Jak dla mnie, takie by się jak najbardziej odnalazły w świecie Minecrafta. No ale okej. No i... A nie, to jest to chyba prosa, czy to już kupione jest? A jak kupione... No nie, to jest chyba kupione, no tak! No i znowu kupił, no serio. Ty good, to najgorzej. Ej, serio, ja go oceniam najniżej, no bo on to kupił. <clears throat> Więc zwycięzca odcinka zostaje haker, drugi pros, trzeci noob, czwarty haker. Za to oszustwo już numer 2. Taka jest moja opinia, wypiszcie swoją w komentarzach, ale serio, zawiodłem się tutaj na punkcie prosa. No jeszcze dokładnie 20 sekund. Okej, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Zostawcie łapencję w górę, suba oraz dzwoneczek i zostawcie jeszcze, albo dobra, udostępnijcie ten film swoim znajomym, ja wam będę niezmiernie wdzięczny. Wpadajcie na proubranie.kupsel.pl, poczekajcie, wybiorę parę fajnych naklejeczek, żeby wam pokazać, bo tam właśnie takie naklejeczki, patrzcie, taki Alex, mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Tu jakiś gamerek, tu mamy Gasta, takiego spokaśnego kreskówkowego. Tu taki shop pracz w diaksowej zbroi i też jakiś gracz, więc osobiście mega polecam proubranie.kupsel.pl, wpadajcie już teraz oraz wpadajcie na nasze TikToki @tymek1000 oraz @MadzieB4. Wszystko oczywiście to TikToki, no i co? Na dzisiaj to tyle, ja jeszcze dzisiaj mam dużo nagrywek przed sobą, wy macie jeden film dziennie, więc siemandero.